Cześć, witam Was na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie Mega Kangaskhan EX Box, który się właśnie tak oto prezentuje. A na następnym filmie otworzymy sobie ten Snorlax EX and Blissey EX Special Collection. Ale dzisiaj ten, mniejszy w sumie o połowę, patrząc na boostery. No box. I jak widzicie, nowa zmiana w tych Xboxach, że Jumbo karta nie jest taką zwykłą powiększoną kartą, która się normalnie świeci, tylko jest trójwymiarowa, widzicie? Nie wiem, kto widać, jeszcze może potem wam pokażę, ale nawet ta ręka jest bardziej na przodzie niż ręka Kangaskhana, dziecka Kangaskhana ręka. No jeszcze wam pokażę, tylko tutaj wam otworzę tego boxa. A, no i dzisiaj tak specjalnie inne studio jest jakby studio. No w innym miejscu, jak widzicie, nagrywam. A więc to specjalnie tutaj tak. Ale jutro już normalnie będzie, jak będę tego drugiego otwierała, więc spokojnie, to tylko jednofilmowa taka zmiana. Zobaczmy sobie najpierw promówkę. Tak się ona prezentuje. No mi się podobają te EX-y. Tam sobie ją zafolikujemy. Bo no te mega EX-y są naprawdę ładne. I no naprawdę są bardzo dobre. Ciekawe, kiedy bardziej wejdą w te nowe mega, ale w sumie już w najbliższym secie, który wychodzi już niedługo w sumie. Bo 30 stycznia S100 Heroes, no to już mają być te nowe te jakby. Znaczy te nowe Mega Ewolucje, Mega Dragonite, Mega Hawlucha, Mega Eelektross i Mega Froslass, tak się to prezentuje. No naprawdę ładne, trójwymiarowe. Ej, spoko, to naprawdę trójwymiar jest niezły. 3D, nad z boku jak się patrzy, to tak jakby wystawał. Ej, to jest, no nie wiem czy nie na plus taka zmiana, bo to naprawdę trójwymiarowe i to grubsza taka ta karta. Z tyłu też trochę zmiana, bo to jest jakby plastik, nie papier, tylko taki plastik. Słyszycie odgłos? Nie wiem, ale naprawdę. Spoko, spoko. To też zaraz jakby tu o postawimy. A przejdźmy do mięsa, do boosterów. Mega ewolucje podwójnie i Journey'e podwójnie. I oba są z Lili Clefairy. Spoko, spoko. Zestaw boosterów, no okej. Evolution już dużo otwierałem, w sumie dobrze podrobiła, więc to tam nie wiem, jakoś Nie wiem, czy coś dropnie, czy nie, bo już trochę tam dużo dropło z tego setu, ale okej, może być. No i Journey, no to mój ulubiony set jednak ever. No niedawno w sumie otwierałem, nie powiem, że nie, bo był w Żabce i z dwóch boosterów dwa full arty, Reshiram Ena i Articuno. Jeden za 55 zł jest wart, a drugi 60. A więc no naprawdę spoczko, spoczko. I już mi tylko dwóch full artów brakuje, żeby mieć wszystkie full arty z setu Journey Together. Ale tymczasem zabierzmy się za mega ewolucję. Zobaczmy, zobaczmy, czy tu coś będzie. Sizzlipede, Nuzleaf, Sandslash, Abra, spoko, Celebi, Volcanion, Lily Determination, Tinka Tooth, Electric. O, EX. No już widzę, że nawet się mi powtórki trafiały, bo już tego EX-ka miałem też. Naprawdę, a więc tu już widzę, że w ewolucjach mega już mi się trafiały powtórki. Bo już zaraz. A nie, w sumie Sharpedo to mi z Phantasmala jako powtórka, ale z Phantasmala w sumie dużo jakoś kart nie miałem, choć w sumie doszła do mnie ten do kolekcji w sumie jeszcze te, bo pod choinkę dostałem też na full arty takie, no jakby na sztuki takie, jakby kupowane jakby nie z jakichś tam boksów czy tam boosterów, tylko po prostu kupione, wiecie na pewno o co chodzi. Ale właśnie jak chcecie może podsumowanie tam, to co tam doszło do mojej kolekcji, właśnie te single, czy coś tam właśnie inne, co tam dostałem, to dajcie znać łapką w górę, to zrobię może taki film, jak was takie coś ciekawi, coś innego niż otwieranie czegoś. Mega Signal, Tinkatink. O, Mega Electric, no to nie miałem. A to spoko. Widzę, że dużo Mega EX-ów dojdą. No to w sumie już dwa EX-y na taki boksik. W miarę spoko, spoko. Jednak jakiś full art też by mógł być, ale w sumie dwa dropy. No to zawsze spoko. A tego akurat nie miałem. Mega, mega, mega. No to jak w tych ankietach. Właśnie, o, bo to zawsze zapominam. Na moje ankiety na YouTubie wejdźcie sobie po prostu. Wyjdźcie tam, wejdźcie na mój kanał i tam w zakładce będą posty i są wszystkie ankiety. Bardzo fajnie wybierzecie. Najczęściej to były z mega nowych ewolucji, ale teraz już tam są męczące w miarę te mega ewolucje, a więc już teraz towarzysze Asha będą, może potem startery, regiony, kto wie. Pewnie potem znowu powrót i pierwszy Journey.
No fajnie, fajnie. Journey to jednak Journey. I zobaczmy. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Tylko nie ta Magearna. Ta Magearna w Journey to prześladuje. Po raz milion. I Last Pack Magic. Zobaczymy, zobaczymy. No w sumie no trzy dropy z promką można to powiedzieć, a z Jumbo to nawet cztery. No ale z boosterów no to dwa, no na cztery, no to wynik nie powiem, że jest zły, bo jest w miarę dobry. Ale no ale jednak by się przydał jeszcze jakiś drop. No to zobaczmy. Torchic, Lilligant, Graveler, Dunsparce, Banette, Pangoro, Grimmsnarl, Toedscruel, tu, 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 Caterpie Holo. O, nie! Ej, Blaziken, ja nie wiedziałem, że Blaziken jest z tego. Z wiecie czego? Z Journey'a. Myślałem, że on jest z Rivalsów, bo Full Art jest z Rivalsów, a to pewnie przedruk. Ostatnio chyba często są te przedruki jakichś kart. No i full artów chyba nigdy nie są przedruki, ale EX-ów czy tam tych właściwie stojaków, bo czasem chcą nowe sarki, nowe full arty to robić i duplikują te EX-y jakby. A właśnie w Ascended Heroes dużo będzie tych EX-ów jakby ze starych setów. No to podsumowanie. Mamy Blaziken, Mega Minetrict, Minetric w sumie, Mawile, no i oczywiście Kangaskhan, który jest promówką z tego boksa, bo w secie na pewno Mega Evolution też jest taki inny EX Kangaskhan. No to co, no dzisiaj to by było na tyle. Koniecznie sprawdźcie ankiety na moim kanale. No to naprawdę zaznaczycie ulubionego Pokemona, czy tam później trenera. No i naprawdę fajnie, potem można zobaczyć, kogo moi widze lubią tam najbardziej, kogo najmniej. I koniecznie wpadnijcie na filmik, który niedługo będzie nagrany z tego to boxa oraz na wcześniejsze filmy z mojego pierwszego booster boxa. Do zobaczenia, żegnam się z wami magicznym sposobem.